Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i witam was w kolejnym odcinku tutaj na kanale, tak na naszym kanale i oczywiście jesteśmy dzisiaj na serwerze JUHC i dzisiaj, uwaga, robimy coś epickiego, a mianowicie tutaj jesteśmy na takiej platformie mega wysoko, ja sobie założę tutaj, jakby jakiś gracz chciał coś oszukiwać i uwaga, będę graczy brał po kolei na TS-a. Ja mam jakieś pytanka ułożone, które przed chwilą ułożyłem z Febru. Febru możecie znać z innych odcinków czy też live'ów i jeżeli odpowiedzą dobrze, to idą dalej i jeżeli odpowiedzą na 3 pytanka, to dostaną, nie wiem, dajmy na to 10 UK-sów. Niech tak po prostu będzie, myślę, że spoko. A jeżeli nie odpowiedzą na pytanie, no to robią water skilla i uwaga, i tutaj właśnie jest jeden haczyk. Już wam pokazuję. A się z blokami. Zobaczcie. Tutaj nie mogą oni nic budować. Także to jest ten malutki haczyk i tyle. Dobra. Niech tam sobie lecą te bloki, trudno. I dobra, i ja się już odciszam i bierzemy pierwszą osobę. Dobra, jesteś?
Halo, halo, jestem.
Okej, to ja ci tu zaraz tepnę, odłóż sobie itemy, czy nie wiem, mam tu Ender Chesta, jak chcesz. To powiedz, kiedy ci mogę tepnąć.
Na waterskille jest.
No, jeżeli źle odpowiesz, to robisz water skilla. Żeby grać dalej, jak nie chcesz, to nie robisz. I odpadasz. Jak wygrasz, odpowiesz na 3 pytania, no to po prostu daję ci 10 case'ów.
No dobra.
Ok? Wszystko rozumiesz?
Mhm, tak, rozumiem.
Tylko jeszcze jedną rzecz taką powiem, że fajnie by było, jakbyś skakał i ten się ruszał, żeby nie było, że gdzieś patrzysz. W sensie, że gdzieś nie szukasz tej odpowiedzi.
Tak mam dziwne, żeby się ruszać. No dobra.
Dobra, no to, dobra, to pierwsze pytanie. Ile to jest 2 plus 2 razy 2? Takie proste na początek.
Cześć.
6? Na pewno?
Tak, tak.
No dobrze, to jest dobra odpowiedź. Czyli wiesz, już pierwsze pytanie masz z głowy. No, jeszcze dwa. Dobra, drugie pytanie. Który z królów Polski stał do dołu nogami?
Jakie pytanie?
Który z królów Polski stał do dołu nogami?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Każdy do dołu nogami.
Aha.
Robisz water skilla?
No, robię.
Dobra, no to nie wiem, czy sobie wziąłeś, czy ten. Masz tu wiadro i walisz wiadro. To ja cię knoknę, ok?
No.
Dobra, no, robisz.
Zrobione?
Dobra, to ja ci tu tepam. Dobra, trzecie pytanie. Jak teraz odpowiesz dobrze, to masz 10 case'ów, ok?
Okej.
I od razu ci mówię, to jest pytanie dosyć trudne. Więc tutaj prawdopodobnie zrobisz water skilla. Ok? Wszystko jasne?
Spoko. Tak.
Jaka ryba jest najkrótsza?
Jaka ryba jest najkrótsza? Mokrela?
To jest twoja odpowiedź?
Mhm.
Nie, najkrótsza ryba to jest ta, która ma łeb najbliżej ogona. <laughs> Także...
Jest taka ryba?
<laughs> No, na logikę.
Jest...
Ta, która ma łeb najbliżej...
No.
No, dobra.
A co się stanie, jak zrobię watera?
Co?
Co się stanie, jak zrobię watera?
Jak zrobisz watera, to wygrywasz nasz turniej.
Dobra.
Jak nie zrobisz, to myślę, że ci dam takiego jednego UKS-a tak na pocieszenie. Ok?
Dobra.
Dobra, mogę knokać?
Ta.
No, niestety nie zrobiłeś.
Ej. Nie zrobiłem.
Dobra, myślę, że tak ci jednego mogę dać. Także to będzie spoko.
No za pierwszym się nie udało, za drugim, znaczy za pierwszym tak, ale za drugim już nie.
Dobra, to ja ci mam tu tepnąć, czy jak?
Jak chcesz w sumie. Możesz tepnąć albo dać od razu do ekwipunku.
Dobra, to proszę bardzo. Dobra, idź sobie tam na spawn, ja szukam kolejnej osoby do odcinka, okej?
Dobra. Siema, siema.
No, siema, siema.
Łatwy ranking XD.
<laughs> No.
Channel switched.
No dobra, ty pierwszy, tak?
No dobra, może być. No.
Dobra, zasady ci mówiłem, znasz, że odpowiadasz na 3 pytania i no i skaczesz sobie tam.
Mhm. Mhm.
<laughs> Jeżeli nie odpowiesz, to sobie skaczesz, jak nie chcesz, to nie, to do ciebie zależy.
Mhm. No spoko, spoko.
I jeszcze taka jedna rzecz, ja cię knokam, jak robisz water skill.
Wiem, wiem, wiem.
No, żeby nie było. Żebym ja sobie też rankingu mógł nabić.
<laughs> Wiem, o co chodzi.
Dobra, gotowy? A i oczywiście się rusza jak zadaję pytanie, żeby nie było.
Tak jest. Mhm.
I masz trochę echo takie jakby, więc... To tak, mogę? Czy...
Tak, możesz.
Każdy kij ma dwa końce. Ile końców ma 7,5 kija? Powtórzę może.
Czekaj.
Każdy kij ma dwa końce. Ile końców ma 7,5 kija?
14,5.
14,5 końca?
No.
No to jest zła odpowiedź, bo zobacz, jak mamy jeden kij ma dwa końce i nawet jak go weźmiemy na pół, to i tak, ale nie wiem, jak ci to wyszło. I...
No dobra, ja się słaby w takie zagadki.
Dobra, weź sobie wiadro i water skill. I mogę cię knokać, czy jeszcze nie?
No tak. Już. Nie.
No, także no wiesz.
Dobra, dzięki.
Dzięki za ten. Mogę ci tak jednego UK'a dać, że ten, za wystąpienie ogólnie.
Dobra, dzięki, dzięki.
To cię tepnę zaraz i ten, ok?
Nie, spoko, luźno. Okej.
Znaczy, bo jakieś lagi mam. Co? Nie, nie, weź sobie. Nie będę od ciebie brał tych itemów. Dobra, to sobie leć na spawna, czy gdzieś ja biorę twojego kolegę, okej? No to...
Robię się tego, okej?
No, a knokać cię?
No dobra, no. Aj. Dobra, dzięki.
No, dzięki.
A, ci napisałem.
A to znaczy, wiesz, powiem ci szczerze, że nie musisz się go pytać, jakie były pytania, bo i tak mam inne.
Tylko chciałem zobaczyć, na jakie pytanie ci odpowiedział. O, wiadro.
Czekaj, to ja ci mogę powiedzieć, na jakie ten nie odpowiedział.
No jakie?
Każdy kij ma dwa końce, ile końców ma 7,5 kija? Na takie nie odpowiedział. Dobra, teraz mam pytanie serwerowe. Ty wiesz, o co chodzi. Knokam cię, robisz water skilla, jak nie chcesz, to nie robisz.
No tak.
I tak. Czy można wymienić walutę na M tutaj na serwerze?
My na walutę tylko można.
Nie.
Czyli nie.
Pytam się, czy można walutę na M?
Waluta na... Nie.
Dobra, możesz powtórzyć? Możesz powtórzyć?
Nie. Nie można.
Nie można wymienić.
Nie.
Akurat jest od wczoraj taka opcja, że można wymienić i... Właśnie chciałem to sprawdzić czujność graczy. Możesz sobie nawet sprawdzić na spawnie, można to wymienić, ja specjalnie mówiłem Szymonowi. Co, mogę cię knokać?
Knokaj.
No niestety. Także ten, dam ci jeszcze tego UK'sa jakby co. Masz tutaj za wystąpienie, no ale słabo, że nikt nie wygrał.
A teraz zrobiłem Watera.
No spoko, spoko. A co, myślę, że się nie da?
Bo on napisał, że się nie da.
A, dobra, mogę ci szczerze już powiedzieć, że da się tutaj zrobić watera, ale jest taka kwestia, że wystarczy, że jest zaraz ten, że nie możesz, no, że nie możesz stawiać klocków obok spawna.
Tutaj trzeba polecieć. Wiem.
Ale tak czy inaczej możesz tu zrobić bez problemu. Nawet jakbym cię z knoka dwójki, bo na początek jednego ten z knoka dwójki knoknąłem i zrobił.
No to ja zrobiłem.
Także da się wszystko zrobić, tylko jest trochę ciężej niż ten. Wiesz, jakoś ten ranking trzeba wbić. Także to na tyle z tego odcinka, no niestety nikt nie wygrał, ale dobra, powiem wam tak. Na tych kordach, które wyświetlają wam się na ekranie, jest ukryta skrzynka. Kto pierwszy ją zgarnie, ten po prostu dostanie 20 UK'sów i myślę, że spoko. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. <laughs> No i taki łatwy ranking. Także trzymajcie się. Siema, siema, subskrybujcie, łapkujcie, nie wiem co więcej powiedzieć. Byliśmy na UHC. LL.